Dawaj, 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 jeszcze kurwa Waldzika tutaj, tutaj Waldzika. Dobrze, kurwa mać! Jeszcze jednego. 700, no i o to chodzi, ja tu się nie denerwuję. Ja wiem, że to gierka potrafi, dawaj tutaj na końcu. Billy, Billy! Kurwa, w linii Billy'ego. 1000 euro, Billy na końcu, Billy na końcu, tutaj, w tym momencie. Kurwa mać. 1500. Billy, liczę na ciebie, proszę! Kurwa jest! Ale będzie ogień, kurwa mać! Wiedziałem, że będzie kurwa coś. Ale będzie ogień, widzowie, ale będzie ogień. Ja pierdolę. 1700. Dawaj teraz tutaj Billy'ego. Billy, tutaj dawaj. Chodź tutaj, Billy, na końcu. 200. Billy na końcu i lina Waldzika będzie. Kurwa. Billy na końcu dawaj, tutaj, proszę. Jest, kurwa! 500! Kurwa mać, mamy linię Wilda. Kurwa, mamy to! 7600. Dawaj, lecimy, ostatni spin jeszcze. Dawaj jeszcze jakiegoś Waldzika. Dyszka, no i proszę państwa, dyszka jest. Na euro 80. Dziękuję serdecznie.